System gwarantowanej jakości żywności QAFP. System gwarantowanej jakości żywności QAFP został opracowany w 2009 roku z inicjatywy Unii Producentów i Pracodawców Przemysłu Mięsnego, organizacji zrzeszającej przedsiębiorstwa funkcjonujące w branży mięsnej. Założenia systemu QAFP opracowali naukowcy z wiodących ośrodków akademickich w Polsce we współpracy z praktykami i ekspertami z branży mięsnej. 11 grudnia 2009 roku decyzją ministra rolnictwa i rozwoju wsi system gwarantowanej jakości żywności QAFP został uznany za Krajowy System Jakości Żywności. Od tego czasu buduje sieć uczestników systemu QAFP, a konsumenci zyskują najwyższej jakości mięso. Każda z firm, która uczestniczy w systemie QAFP, stara się w pełni spełniać wymogi tego systemu.
QAFP daje nam po pierwsze wysoką jakość towaru poprzez zagwarantowanie zwierzętom dobrostanu zwierząt, poprzez zagwarantowanie im warunków jak najbardziej idealnych na fermie, otrzymujemy najlepszą jakość mięsa, najlepszą jakość towaru. QAFP daje nam bezpieczeństwo żywności. Poprzez zachowanie procedur bezpieczeństwa, poprzez organizowanie śluz na wejściu na fermę, na wejściu na obiekty produkcyjne, poprzez egzekwowanie stosowania zasad bezpieczeństwa przez pracowników, poprzez zastosowanie ubrań jednorazowych, otrzymujemy bezpieczeństwo żywności. Dokumentację, którą hodowcy mają obowiązek prowadzić, zapewnia nam identyfikowalność tego towaru. Oglądając mięso na półce, możemy dojść do tego, gdzie ono było wyprodukowane, począwszy przez jaką ubojnię ubite, kto wyprodukował, na jakiej fermie, czym były żywione, skąd pochodziły pisklęta. Także do tych wszystkich informacji możemy dojść na podstawie dokumentacji prowadzonej na fermie.
Aby otrzymać najwyższej jakości produkty drobiowe, zachowane powinny być najwyższe standardy na poszczególnych etapach. Wszystko zaczyna się od stad reprodukcyjnych oraz wylęgarni drobiu. Zakład spełnia wszystkie wymogi prawa polskiego.
Produkcja jednodniowych piskląt indyczych jest złożonym procesem. Rozpoczyna się ona od wstawienia stad rodzicielskich na fermy odchowu. Ptaki na tych fermach przebywają przez 28 tygodni. Następnie przewożone są na fermy nieśne. Na fermach nieśnych podlegają indyczki inseminacji i znoszone są jaja. Następnie jaja przewozimy do zakładu wylęgowego, w którym odbywa się proces inkubacji jaj. Wylężone pisklęta dostarczone są specjalistycznym transportem do naszych klientów.
Równolegle trzeba zadbać o paszę dla drobiu. Zboże, które jest potrzebne do wyrobu paszy, powstaje w różnych gospodarstwach w Polsce. Sławomir Buda jest osobą, która dba, aby na polu przestrzegane były wymogi związane z QAFP.
W naszym gospodarstwie z przeznaczeniem na paszę na około 400 hektarach uprawia się pszenicę, pszenżyto, jęczmień i kukurydzę. Każdy aspekt danej uprawy jest niezmiernie ważny, aby uzyskać plon wysokiej jakości, to jest zdrowe ziarno o wysokiej zawartości białka i energii. Takimi aspektami jest nawożenie i ochrona roślin. Do ochrony upraw wykorzystujemy tylko środki zarejestrowane dla danej uprawy z zachowaniem okresów karencji. Taka uprawa pozwala na uzyskanie plonu ziarna o pożądanych parametrach jakościowych, wolne od chorób i pasożytów, których obecność jest niedopuszczalna w surowcu przeznaczonym na paszę.
Standaryzowane produkty zbożowe systemu QAFP trafiają do wytwórni pasz. Pasze produkowane w zakładzie muszą być dostosowane do wymogów systemu QAFP. Inaczej hodowcy straciliby prawo do używania znaku. Nie mogą zawierać składników, które nie są wpisane do rejestrów paszowych Unii Europejskiej.
Wprowadziliśmy strategię Better Together. To daje nam możliwość budowania odpowiedzialnego łańcucha pokarmowego dla przyszłych pokoleń. Jak to możemy rozumieć w praktyce? Jeśli chodzi o surowiec, który jest dostarczany na nasze zakłady, musi spełniać rygorystyczne normy, jeśli chodzi o certyfikaty zarówno krajowe, jak i europejskie. Tak samo jeśli chodzi o procesy produkcyjne, które mamy na wszystkich naszych zakładach, są ściśle nadzorowane przez dział kontroli jakości znajdujący się na każdym z naszych zakładów. Jeśli chodzi o naszych pracowników terenowych, to nasi pracownicy terenowi wspólnie z naszymi hodowcami dbają o to, ażeby hodowcy uzyskiwali maksymalnie jak najlepsze wyniki w powiązaniu z dopełnieniem dobrostanu zwierząt, który obowiązuje w naszym kraju. Dodatkowo wprowadziliśmy też w minionym roku aplikację mobilną, która daje nam możliwość kontrolowania sytuacji na fermie pod kątem jakości, jak i dobrostanu zwierząt, które te parametry możemy wykorzystać w przyszłości lub w kolejnym rzucie do poprawy tychże parametrów.
Zasiedliliśmy fermy pisklętami, które będą przebywały w kurnikach do kilkunastu tygodni. Normy związane ze znakiem QAFP zobowiązują hodowcę do spełnienia różnego rodzaju warunków.
Znajdujemy się w tej chwili w obiekcie produkcyjnym o powierzchni 1250 m2. Jest to obiekt, w którym produkujemy indyka. Jak widać, jest już w pełni przygotowany do zasiedlenia. Ten obiekt został gruntownie wyczyszczony, następnie był dezynfekowany, białkowany i tak jak widać, jest już ściółka, którą akurat używam, słomę. Ostatnim procesem po dezynfekcji też słomy będzie dezynfekcja w postaci gazowania. Obiekt musi być dobrze nagrzany, temperatura w granicach 32-34 stopnie przy ściółce. Oczywiście ważne jest to, ażeby obserwować zachowanie ptactwa, jak reagują na tą temperaturę. Musi być przede wszystkim zachowana higiena. Już przed zasiedleniem stosujemy jak najbardziej maty dezynfekcyjne, właściwy ubiór. No i przede wszystkim hodowca musi dbać o to, ażeby był swobodny dostęp do poideł, do karmideł. Przedmiotem codziennego monitoringu to jest zapisywanie liczby upadków, odnotowanie zużycia wody, zapisywanie również temperatury. Te wskaźniki pokazują nam stan kondycyjny stada. Nad całym procesem produkcji kontrolę sprawuje doktor weterynarii, który jest dwa razy w tygodniu. Załoga, która jest przeszkolona w zakresie obsługi, ale również jest chętna na wszelkie sugestie doktora. Cały łańcuch produkcyjny jest związany z systemem jakości, począwszy od dostawcy piskląt, dostawcy paszy, jak i również odbiorcy już produktu gotowego, ubojni.
Kolejnym elementem jest supernowoczesna ubojnia drobiu. Bez niej mięso z drobiu i indyka nie trafiłoby na nasze stoły. Jak ważna jest praca ubojni w systemie QAFP, przekonuje nas Przemysław Buda.
System QAFP w ubojni drobiu to łańcuch działań, który podejmujemy już od samego początku naszej pracy, czyli od momentu przyjęcia żywca poprzez proces uboju, proces wychładzania tuszek, proces rozbioru oraz konfekcjonowania, tak aby być pewnym, że towar wybierany na półce przez naszych klientów z logo QAFP będzie spełniał ich wymagania, czyli będzie to towar o odpowiedniej barwie, odpowiedniej konsystencji, smaku, bezpieczny i smaczny. Aby tego dokonać, w wielu miejscach naszego zakładu dokonujemy kontroli, między innymi temperatury czy pH, tak aby mieć pewność, że dostarczamy Państwu codziennie na półkę towar najwyższej jakości.
Pozostaje nam jeszcze transport i dostarczenie towaru do hurtowni lub do sklepu. Tu też muszą być spełnione określone warunki. Posiadamy specjalistyczne samochody chłodnie, które spełniają wszelkie normy prawa polskiego.